No cześć, w tym odcinku pokażę Wam kolejne, jest to kolejna część na temat PowerShell. Dzisiaj pokazuję Wam przydatne polecenia, tak zwane cmdlety w PowerShell. Jeżeli nie wiecie, co to PowerShell, to zapraszam Was do obejrzenia, sprawdzenia mojego kanału i lub wpisania frazy PowerShell w wyszukiwaniu i zobaczycie sobie fi- filmiki. Tak w skrócie PowerShell umożliwia łatwą administrację systemami Windows. Nie trzeba chodzić po okienkach na przykład, żeby zobaczyć, jakie są usługi uruchomione, to nie musicie wchodzić w panel sterowania, klikać, wystarczy, że wejdziecie w PowerShell i na przykład tutaj wypisałem Wam takie przydatne polecenia, które sobie wypróbujecie. Jeżeli chcecie umieści, uruchomić to PowerShell, to musicie wpisać PowerShell w wyszukiwaniu i tutaj Windows PowerShell, więc w ten sposób zainstaluj, uruchomicie. Get-Services pierwszy pokazuje Wam wszystkie usługi, które są uruchomione, zatrzymane. Jest to odpowiednik polecenia tutaj usługi, tylko że za pomocą polecenia. Teraz chciałbym dostać te wszystkie polecenia, umieszczę na dole w linku do tego, w komentarzu do tego filmu. Teraz jeżeli chciałbym dostać wszystkie usługi, gdzie status jest, gdzie usługa jest zatrzymana, to wystarczy, że sobie to wkleję, prawy klawisz myszki i widzimy wszystkie zatrzymane usługi. Następnie wszystkie uruchomione usługi, więc widzicie wszystkie uruchomione. Następnie sortowanie usługi. Na początku możecie sobie posortować, bo domyślnie to usługi jak Get-Services to macie posortowane alfabetycznie, ale możecie sobie na przykład według statusu posortować, że najpierw, najpierw będą usługi, widzicie, zatrzymane i posortowane alfabetycznie i usługi uruchomione. Teraz tak, kolejne polecenie Get-Host. Teraz pokazuję Wam wersję PowerShella, to jest trzy zero u mnie. Następnie Get-Commands pokazuje Wam polecenia, jakie macie, jakie możecie używać. Patrzcie, jest ich dużo, cmdlety tak zwane. Teraz pokażę Wam, weźmy sobie, wypiszmy wszystkie polecenia, które sobie zawierają słowo I P, czyli sieciami komputerowymi. Widzicie I P, I P, I P i tak dalej. Teraz weźmy sobie informacje z tak zwanych modułów na temat sieci komputerowych. Weźmy, moduł grupuje funkcje i tutaj mamy funkcję na przykład Get-NetIPAddress. Weźmy sobie ten Get-NetIPAddress, zwróćcie uwagę. Wypisze mi wszystkie informacje na temat moich kart sieciowych, więc, więc bardzo fajna sprawa. Następnie Get-NetIPAddress i tutaj na przykład, żeby się równał sto dwadzieścia siedem zero zero jeden i widzimy informację loopback. E, tutaj macie jeszcze cmdleta tak zwanego Get-Date. Jak sami się domyślacie, e, wypiszę dat, e, czas i datę. Następnie get event log, czyli tak zwane dzienniki, co jest bardzo ważne w trakcie błędów. I mamy tutaj dzienniki Andrzej Hack usługa aplikacyjnych, systemowy, security. Wszystkie te dzienniki, one się znajdują tutaj, jak macie narzędzia administracyjne, narzędzia administracyjne, to tutaj są tak zwane, czy, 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 gdzie to jest? Podgląd zdarzeń. I tutaj widzicie, za pomocą tego cmdletu mogę szybko się dowiedzieć. Zwróćcie uwagę, dzienniki systemu, systemu Windows, dzienniki niestandardowe, dzienniki aplikacji. Więc tutaj widzę wszystkie dzienniki, jakie mam. Więc po co klikać, możecie się dowiedzieć w ten sposób. Następnie, jeżeli informacje chcielibyście się dowiedzieć czegoś na temat, pobrać obiekty z dziennika system, to na przykład stosujecie to polecenie, widzicie informację na temat, że zajmuje dwadzieścia, dwadzieścia mega i wpisów, i wpisów jest dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć. Teraz weźmy informacje na temat tych wpisów z systemu, to widzicie, one są duże, zamiast klikać i wchodzić na przykład tutaj w poszczególny, o tutaj widzicie dzienniki Andrzej Hack i to wszystko, ale tutaj w system, bo teraz widzicie dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć, to samo co, o tu ich jest dużo, więc przerwę to. Jeszcze raz, widzicie dwadzieścia dziewięć tysięcy dwieście osiemdziesiąt sześć, ta liczba się zgadza. Tutaj zaraz mi pokażę, bo się ładuje, więc, więc tak jak mówię, widzicie, to są wszystkie te zdarzenia w formie takiej okienkowej, a tutaj pokazuje się w formie takiej tekstowej, o wiele szybszej. No i teraz jeszcze najnowsze zdarzenia, na przykład w dzienniku system, to polecenie takie i pokaże mi najnowsze, czyli tutaj mamy indeks, czyli numer zdarzenia, datę i czas, kiedy nastąpiło, jaki typ informacyjny, co jest jaka usługa jest odpowiedzialna. Teraz tutaj oczywiście można bardziej szczegółowe informacje, jeżeli zastosujecie format list i widzicie informacje na temat tych trzech, trzech informacji, jedna, druga, trzecia i tutaj mamy informacje, tutaj mamy takie brief, a tu mam szczegółowe dwa dziewięć dwa osiem sześć, osiem pięć, osiem cztery, data i tutaj widzimy usługi, co się stało. Teraz get process, jeszcze taki na zakończenie Wam pokażę. Yy, więc pokazuję wszystkie procesy uruchomione na moim komputerze. Te procesy się znajdują tutaj. Więc jeżeli w menadżerze, w menadżerze zadań macie procesy, tu szczegóły i pokazuje Wam się identyfikator procesu. Jeżeli teraz chciałbym się dowiedzieć, z przeglądarką Chrome, przeglądarką internetową Chrome, jakie procesy, ile jest tych procesów uruchomionych, to widzicie wszystkie procesy, identyfikator na przykład trzydzieści dwa, ten identyfikator trzydzieści dwa też odpowiada trzydzieści dwa, widzicie, jeżeli teraz bym posortował, widzimy trzydzieści dwa, sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia cztery, osiemset dwadzieścia osiem i tak dalej, więc widzicie bardzo łatwo, nie trzeba. I teraz pokaż mi wszystkie procesy, które się zaczynają od W litery, no to pokażę i teraz widzę Winampa, Winit, Winlogon i tak dalej, więc widzicie, jak za pomocą PowerShell można w bardzo szybki sposób e, dowiedzieć się wielu informacji o systemie, e, praktycznie nie wchodząc do żadnych okienek. I tak jak mówię, jeżeli będziecie administratorami, czy zarządzać serwerem Windows Server, czy Windowsami osiem, no normalnie się stosuje właśnie PowerShell do tego, ponieważ nikt nie klika w okienka. Czasami jest takie coś, że serwer się instaluje, się instaluje bez usługi graficznej, więc wtedy się posługujesz tylko takimi commandletami. Więc to wszystko. Na dole umieszczę link, umieszczę informacje, te, przekopiuję te polecenia, których, które pokazywałem w tym filmiku. No i link do strony Microsoft Techno, gdzie możecie znaleźć więcej przydatnych poleceń PowerShell commandletów. To wszystko, do usłyszenia, trzymajcie się, hej!